Dzień dobry moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Warbanners. Ostatnio powalczyliśmy sobie troszeczkę na arenie. Czy wyszło dobrze, czy źle? Nie wiem, ciężko jest mi to ocenić. Zapiszmy w każdym razie grę. YouTube cztery. Tak, zapiszmy grę. No nie wiem, czy wyszło dobrze, bo Karnak stracił trochę statystyk. No zobaczymy, zobaczymy. Reszta też awansowała. Może, może nie będzie tak źle. Poziom szósty. Mhm. E, dobra, wchodzimy do mapy świata. Kolejna misja to jest nieoczekiwane spotkanie. Drużyna dotarła do kopca Svenfelda następnego dnia. Wyglądał, jakby najechało go stado gigantycznych kretów. Dziury tkwiły niemal wszędzie, a wokół walały się grudy ziemi. Wielkość, wielkości dorosłego człowieka. Ludzie z łopatami krążyli wokół kupca jak stado mrówek. Fladius odrzucił obawy Roderika co do wskrzeszenia Svenfelda i nakazał srebrnym gryfom wrócić do Komledoru. Gryfy obrały inną ścieżkę powrotną między wzgórzami, aby ominąć nieszczęsną wioskę. W drodze do Bronquist podszedł do nich samotny wędrowiec niosący lichą skórzaną kurtkę z wszytymi metalowymi płytkami. Jego długie szare włosy były w nieładzie, swój wyblakły wzrok, wzrok wbijał w ziemię. Roderick nie zwrócił na niego uwagi, póki ten nie przemówił. Rick. Dowódca Srebrnych Gryfów nagle zrozumiał, to był wujek Nord. Roderick przed wysłuchaniem wujka odnalazł przytulną karczmę z solidnie rozpalonym kominkiem. Kiedy Haldric chciał od razu ruszyć na zielonoskórych bez czekania na nasze główne oddziały, ja i paru moich przyjaciół e, zdezerterowaliśmy, powiedział Nord po długim kubku rumu. Haldric był dobrym dowódcą, ale jego temperament przyćmiewał trzeźwy, trzeźwy osąd sytuacji. No i oczywiście zapłacił za to swoim życiem. Nord przebrał, przerwał na chwilę, aby wychylić trochę rumu. Jego wzrok wyglądał na rozbiegany, ale Roderick czekał cierpliwie, aż będzie kontynuował opowieść. Poszedłem do Finansa, aby dowiedzieć się więcej o wężowym pierścieniu, który znalazłeś, powiedział po chwili Nord. Elfy z Sarnmel potwierdziły, że należał on do człowieka drogi do wieczności, a ich kult powstał pod wodzą nekromanty Kelery Firela. Nigdy o nim nie słyszałem, powiedział Roderick. Ha! Za to na pewno słyszałeś jego inne imię. Svenfeld. Roderick wy wypluł pity rum na stół. Nie mógł uwierzyć, że Svenfeld, legendarny bohater, był liderem ruchu nekromanckiego. Nord kontynuował. Nieumarnia armia Keleferila najechała Tulanę, ale dowódca nekromantów został zgładzony. Wskrzeszono go jednak w Nilfred, Nilfaret. To miejsce stało się ostoją rozpaczy i śmierci. Jak to się stało, że zapamiętaliśmy Svenfelda jako bohatera? Spytał Roderick. Przez ostatnie pięćset lat wyznawcy drogi do wieczności napisali historię na nowo. Na miejsce nekromanty Keleferila wstawiono bohaterskiego Svenfelda. Wychyliwszy kilka kubków rumu przy nieco mniej drażliwych wątkach, Roderick skonsultował się z Delią i Karnakiem i zdecydowali, że muszą wrócić do kopca Svenfelda. Szczątki nekromancy mogą wpaść w ręce kultystów. Co teraz zrobisz? Spytał Roderick Norta. Wrócę cichaczem do miasta Mistrun i, da- i tam spędzę resztę moich dni, sącząc grzane wino. Zrobiłem dla ciebie wszystko, co mogłem, Rick. Nigdy nie zapomnę, nigdy ci tego nie zapomnę, powiedział Roderick, po czym uścisnął wuja na pożegnanie.
Kiedy srebrne gryfy dotarły już na miejsce wykopalisk, Flawiusa tam nie było. Wziął wykopane szczątki i udał się na północ. Roderick pognał wraz z gryfami w pościg za Flawiusem. Jechali całą noc, aż ich konie poczęły potykać się z przemęczenia. Karawana Flawiusa zamajaczyła w oddali, zagrzewające gryfy do boju słowa Rodericka zostały ucięte nagle, gdy dostrzegli grupę orków, jaka pojawiła się tuż przed karawaną. Flawius zostanie niechybnie zerżnięty. Karawana pognała jednak kłusem w stronę orków bez cienia wahania. Orkowie rozdzielili się i karawana przejechała dalej. Roderick patrzył na widowisko ze zdziwieniem w oczach. Co to? Wow, moi drodzy, czyli Svenfeld był tym nekromantą, a Flawius chce go wskrzesić. Tylko, tylko czy Flawius działa sam za plecami króla, czy król o tym wie? Grongar. W dodatku czterdzieści żyć, dwanaście celności się... Ojejku, trzeba go, trzeba się go pozbyć szybko. W dodatku, moi drodzy, orkowie y, są z nimi. Teraz pytanie. O, tu mam wąski przesmyk, żeby wstawić może tą, ale z drugiej strony tutaj tych jeźdźców oni mogą pognać tędy. Wiecie co? Beczkę wstawię tu. Tutaj sobie zacieśnię flankę, tak żeby Karnak mógł się tutaj bronić. Więc jedno to tu damy. Jedno nawet może tu. Katapulta. Tutaj powiedzmy. Ty jesteś Ozyrysem, to Ozyrys nie. Tutaj Fechmistrz niech będzie. Tu. Wykopmy wody troszeczkę. Raz i dwa. Jakby ktoś się chciał teraz przedrzeć. No i ciebie dam na razie z tyłu. Plan będzie chyba jednak taki, żeby zostawić was na plecach. Karnak staniesz na środku. Łucznicy będą zaraz za Karnakiem, więc tak, Karnak staniesz tu. Łucznicy tutaj, w pierwszej linii. No tak, łuczników fajnie by było posadzić blisko ognia. No niestety to zaprzepaściłem troszeczkę. Teraz tak. Miotacz, Roderick staniesz tutaj. Miotacz toporków, ty stań zaraz tutaj, jakbyś mógł rzucać. Paladyn. O, paladyn będziesz pilnował tej flanki. Tutaj, tu, o inaczej, tu stanie miotacz toporów, tu ty. Halabardnik do pilnowania flanki, jakby ktoś mnie flankował. Jeźdźca jednym zostanę może rycerzem, a Miszyn może pojechać w dal. Fechmistrz Karin tutaj stanie. Ciebie dam może tu. Teraz tak, ty rzucisz obronę im, ty rzucisz obronę, ty rzucisz błogosławieństwo. A ty wezwiesz może ropuchę, co? Dobra, myślę, że tak wystartujemy. Start. I zacznę od tego, że Karnak pójdzie tu. A wy jedno do przodu i jesteście w stanie strzelać. Świetnie. Trafiony. Ty jedno do przodu.
I trafiony. W tego najbardziej mi zależy, żeby tego strzelać. Ty podejdź tutaj. Ty stań tu, odwrócony w tę stronę. Ty tutaj. Ty tu. Ty tu. A nawet może tu. Ty tutaj i ropucha. Ty wyszła? Tu wyszła. Idealnie wyszła. Teraz tak, ty, fechmistrz, próbuj. Próbowałbym jednak chyba tu. O, rzućmy na środek, może trafił kogoś. Dostał łucznik i dostał ktoś z tyłu. Świetnie. Roderick, stań. Jeszcze to, heroiczny zew. Ty jesteś w stanie to rzucić? Na razie nie. Ty rzuć błogosławieństwo. Mógłbym to zrobić wcześniej teraz, tak sobie myślę. Ty stań tutaj, będziesz przydatny do pilnowania boku. A was już ruszę chyba tu. Ozyrys, tylko tak, Ozyrys nie może być... Ty tu. Czy ich łucznicy nie będą strzelać do moich zaraz, nie? To też jest problem. Dobra, obrona. Nie będę się ruszał do przodu jakoś bardzo. Świetnie, może się skupią na tej żabie. Oni mają jeszcze truciznę. Póki sobie nie pozdejmują, to im tam trzy zdrowia każdemu zbierze. Oho, kurde, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Podzielili się chyba, tak jak myślałem. Ale to w sumie nie jest najgorzej. Trafiony. Teraz tak, czy jestem w stanie strzelać tam? Nie. Ale jestem w stanie szybko ich zabijać. Pudło. Trafiony. Teraz tak, ty to celujemy w niego. Dostał tam szaman. To też jest w porządku, że dostał szaman, a nie ktoś inny. Okej. Mogę walnąć w tego, mogę zabić tego, a mogę walnąć w jeźdźca na odyńcu. On jeszcze ma klątwę rzuconą. A ty? Tym, a jakbym rzucił kamieniami? Dobra, on ma jeszcze truciznę, więc trucizna go dobije. Ten ładnie oberwał. Pudło. Pudło, naprawdę? Dobra, ten zginął. Czyli tutaj dwóch zginie. Roderick, idziesz tu. Trafiony. Ty jedziesz tu. W następnej będziesz tali rzucać tutaj nożami. Ty stań tutaj. Wy dalej na obronie. Ty może rzucim nawet sztandar. Trzeba będzie maga tutaj wziąć. O właśnie, mag będzie musiał atakować. Ty stań tu, jakby szli tędy. Nie wiem, czy pójdą tu. Ale mamy tutaj, bo... O, i ty masz jeszcze granaty. Wiecie co, to może ich nawet tutaj pokonam. Może to nawet jest mi na rękę, że oni tam karnaka strzelają.
Zacznę od katapulty, bo fa- O, wrócił się. A ci tu biegną. Dwóch. Spoko. Żaba jeszcze żyje. Jaszczurka zaraz wkroczy do akcji. Robimy tak. Niestety. Trzeba rzucać przed nich, bo jest większa szansa, że nawet jak trafi tu, to wtedy... Tak, trzeba rzucać przed nich. Już wiem jak. sto procent. Go. Zabity. sto procent. Go. Brak dostępnych celów. Tu. Tu. Będziesz w następny. Ty tu. Rzuć nożem. Bo. Dostał. Dostał. Świetnie. Eee, Ozyrys. Tu na razie. Ja czy mogą dwie osoby w jednej turze strzelić z jednej katapulty? Sprawdzimy to. To jest tak, walnij tak. To będzie wybuch. To wybuchnie też. Dycha. W takim razie czekam na nich. Pudło. Klątwa. Będę mógł ją rzucić później na niego. Ale tak, ty stań na razie tak. Karnak stoisz po prostu niewzruszenie. Tam. Ty podejdź bliżej, żeby leczyć tam tych dalszych na razie. Może tak. Więc ty jesteś w stanie leczyć tu, ty tu. Podzieliliście się dość spoko. Ale może tak, ty stań tu. A nie, myślałem, że jestem, będę w stanie go zaatakować. Okej, jaszczur ściągnie na, na siebie swoją uwagę. Trujący opar, ale nie sięgnął łucznika. Pudło. Oj, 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 Karnak ładnie oberwał. Trzeba go leczyć teraz. Ten trochę zgłupiał, co? Nie zaatakował, nie zaatakował. I się cofa. Idealnie na katapultę. Teraz sprawdzę, czy jak rzucę jednym, tu, ktoś na pewno dostanie, co? Aha. Teraz ty. Katapulta już wystrzeliła, niestety. Pudło. Trafiony. Trafiony. Mogę jechać i atakować, tylko boję się trochę tego, nie? Może tak. Dostał. Dostał. Pudło. Dostał. Eee, ci chyba tu przyjdą, nie? To stań ty z, ty z tym granatem tu. Ty tu. Ty dalej się odwróć. Dobra. Eee, ty odejdź. Odejdź.
Pudło. Ale bałem się. Bałem się, że trafię swojego. Leczonko. Ty masz pierwszą pomoc? Nie masz. Dobra, atakuj tego. Tam zadał obrażenia, zadał. Ten mag. Tu nie da rady. Tu też nie. Brak dostępnych celów. No to medytacja. Many sobie odnów. Dobra, oczywiście. Dalej uzdrowionko. Może się... Wiecie co? Mogę się jeszcze ruszyć? Nie. Szkoda. No nie wiem, czy ten nie jest w stanie dojść i mnie uderzyć teraz. What? Ojej, łucznicy dostali teraz. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tego... Dobra, że tu mam rycerza. Tali też wróci. Ci tak w miarę nie wiedzą, co robią. Dobra, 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 dobra. Teraz tak. Tanie, weź go zabij. Dostał, ile ty masz? cztery, dwa, dwa. Weź Tali dobij. Dobra. Teraz pytanie, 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 pytanie. Co ty tu robisz? To jest? Masz za mało punktów kondycji. Ogień. Tego siedem walniesz. Błyskawicą. Rycerz tam biegnie. Ty podejdź. To. Paladyn też podejdzie. O cholerka. Ty możesz uciekać stąd, bo nie możesz na pewno strzelić, prawda? To może rzeczywiście uciekaj, ale najpierw tak. Ty. Dostał. Ozyrys, staniesz tu. Przyjmę to na siebie, chociaż nie wiem, czy to dobrze. E, tak. Leczenie, ty. Uzdrowienie. Karnaka. Ty. Grupowe uzdrowienie tutaj wszystkich. Dobra. Ty wypij sobie miksturę, a może podejść tu. Teraz wypij miksturę. Jak ten walnie tu, to walnie tego i tego, co? Problemem właśnie. Też wypij miksturę. Many. Ty stań tak. Się boję bardzo. Napij się mikstury po prostu.
Karnak mógłby zaatakować, ale chyba wolę Karnakiem stać w miejscu jeszcze. O, coś takiego zróbmy. Trujący opar. Tutaj. Ci tak się lawirują tutaj dookoła, więc tyle jest dobrze. Tu sobie rzucili miksturę odwagi, druga mikstura odwagi, więc teraz są te tury na te mikstury. Śmiercionośne zaraz. Dobra. Ich roz... O, jeszcze tu jest jeden. Czy oni przychodzą ciągle nowi? Chyba ta... O, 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 o. Czekajcie. Się wycofali, ale teraz tak. Dostał. Dostał. Nic nie widzicie, naprawdę? Nie możecie uderzyć nikogo? Pytanie. Najpierw tak, ty. Zabiłeś jednego. Podejdź tu. Ty użyj katapulty do strzału w niego. To oberwał? Nie. siedem zdrowia. Teraz coś tam oberwał. Dobra, ten zginie. Okej. Ty. Może inaczej. Łucznik. Czemu nie jesteś w stanie strzelać? Jesteś już w stanie, dobra. Tego trafisz ładnie nawet. Dostał. Podejdź tutaj. trzydzieści pięć. Brak dostępnych drzew. Aha, bo, ale to w mojego też może wlecieć. Tutaj jest mój. To ty podejdź, bo ty masz tą bombę. O. Klątwa na niego. Jak teraz to mu... siedem, siedem ataku ma teraz. No to mu ładnie zmniejszyło atak. Rzućmy nożem. piętnaście procent szans. Pudło. Dobra. Cofnij do tyłu. Cofnij do tyłu. A. Może zaatakujmy? Idealnie. Dobra. Oni nie mają jakiegoś dużo... Nie mają trochę tego ataku, ale pudłują. Tutaj już jest dwóch, jeszcze jest ten. Może tym by się wyda... Tym by było warto strzelić tam. Pudło. Pudło w Karnaka. Ten oberwał. Tego się boję, żeby nie stracić. Minus osiem. Pudło. Pudło. No i ten jest jeszcze. Zabili mi rycerze na dole. Dobra, Karnak, podejdź tu. Pieknij obu. Jednego. No dobra, może być.
Eee, strzelam do ciebie. A może najpierw tak. O. Sześć obrażeń to zada. Ogień da? Czy nie? Chyba nie, to nie daje chyba ognia. Grognar. Co ja mogę tutaj zrobić? Walnąć cię za osiem. Chcę ciebie użyć do katapulty tu. Ty tu. Dostał. O, teraz tak. Konno podjechać tam Miszonem, ale Miszon ma mało zdrowia, nie? Ale chyba to zrobię. Większe morale, a to sobie tylko, tak? Zabij tego. Dostał. dwadzieścia dwa Roderick. Ten ma trzy. Dobra, idziesz tam. Roderick do ataku. Ty też lecisz do ataku. Teraz was tutaj. Ali będzie rzucać noże w następnej. Ty leczysz Miszona. Ty masz... Drognar cię walnie za siedem. Nie ma problemu, jakby cię walnął za siedem, co? Zróbmy pierwszą pomoc na Miszonie. A, to nie zdejmuje trucizny. Myślałem, że zdejmuje. Ale dobra, obrona. Pudło, pudło. Pudło. On wszystkich bije. No dobra. Ładnie oberwał. Próbuj. Da, no, wyszło. Wyszło. Dobrze, i teraz tak. Tym na pewno trafisz, więc... Zaprim zabił kolejną jed- klasę, jednostkę klasy Ork. Dostał. To mało punktów kondycji. Dobra, to idę tam. Lecimy tak. Pudło. Ty atakujesz. Trafiony. Tak, leczenie Karnaka.
Uleczymy tego? Za daleko. Dobra, to w następnej najwyżej. E, teraz tak, ty podejdź tutaj. Obrona. Okej. Okay. Ma flagę, więc raczej będzie uciekał. Tutaj mikstura poszła. Pudło. Pudło. Dobrze. Pudło. Dostał. Jest to nie odejść? Nie. Karnak leci dalej. Zabity. Och, jakie obrażenia. Zabity. Dostał. Dostał. Tutaj też. No i to już jest punktowanie ich. To już jest ładne punktowanie. Dobra. Obrona. Raczej nic nie zrobią. Ogień. Pudło. Dobra, tali dwa razy. Raz. Nie, tylko raz. Ok. Dwa. Leczonko na ciebie. Zaprim podejdź. Walnij tym. Raz i dwa tutaj. Obrona. Dobra, dziesiąta. O, były małe straty, ale dało się to ugrać jakoś. W ogóle długa bitwa, nie? E, spróbujmy najpierw tak. Łucznik, ten, który jeszcze nie miał poziomu. A nie możesz. Ty. Dobrze, Karnak. Ali rzut nożem. O. Siedem. Ozyrys też tu podejdzie. Ty ulecz. Myślałem, że łucznik będzie mógł strzelić. Obrona. O, uciekł. Rozgromiony. Zbroja dręczyciela. E, dodaje zdolność kolce plus jeden do pancerza. Wymagania co najmniej jeden punkt pancerza i reputacja zakała rodzaju ludzkiego lub gorsza. Mógłbym mieć taką reputację. O kurczę. Da się zobaczyć, jakie są te reputacje w ogóle? Nie. No dobra. Łucz, e, tutaj smoku wszedł na poziom dziewiąty. Pierwsza pomoc, zasłona dymna czy morale? Może pierwsza pomoc ci się przyda bardziej niż zasłona dymna. A tutaj wskrzesimy oczywiście rycerza naszego nowego. Rycerz został wskrzeszony. Nie możesz tego nosić, prawda?
Szkoda. E, oświetlenie. Jednostka oświeca teren w odległości dwóch miejsc od pól, do których stoi. Jednostki stojące obok dostają plus jeden do uników. Nie, oświetlenie. Paladyn będzie oświetlał drogę łucznikom. Bo to na noc się przyda. E, tutaj mission do siły czy do uników plus jeden? Uniki plus jeden mission teraz. Pechmistrz, celność, zdrowie, morale. Mo zdrowie. Czy jeszcze ktoś? Nie. To by było... Tak, to tyle. Więc dzięki wam bardzo, moi drodzy, za obecność. Dzisiaj taka długa bitwa, odcinek z bitwą. Dziękuję. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczonka. Cześć!